Dlaczego Karol Nawrocki powinien zostać prezydentem?
Bo jest naprawdę uczciwym człowiekiem, jest prawdziwym patriotą, doszedł do wszystkiego własnymi rękoma, a właściwie własnym umysłem. Jest, myślę, szlachetnym ojcem, szlachetnym mężem. Można to wywnioskować po rozmowach jego rodziny. Ja jemu wierzę. Mam doświadczenie bardzo wielu lat i jestem fizjonomistką. Czytam z twarzy. Widzę, kiedy kto kłamie. Myślę, że Nawrocki nie kłamie. Gdybym była w trudnej sytuacji, to oddałabym mu swoje mieszkanie. Gdybym miała dużo pieniędzy, oddałabym. Wierzę mu.